Właśnie wyczytałem na czacie, nie wiem ile jest tym prawdy, bo ja o tym nie, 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 nie dotarłem do takich informacji, że podobno już nasza policja szkoli około trzydziestu tysięcy Ukraińców do policji. Słuchaj, chcą ich chyba wcielić, także no to będzie wesoło po tych kursach i po tych szkoleniach. Myślę, że właściwie...
trzydzieści pięć, Bogdan.
Proszę?
trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści pięć tysięcy, yy, których mają szkolić. trzydzieści pięć tysięcy policjantów ukraińskich ma być.
Ja powiem szczerze, to jest dla mnie totalna po prostu skandal. Ci ludzie powinni momentalnie być wyrzuceni na zbity pysk, którzy takie decyzje wydają. Wyobrażacie sobie, że policjantem w Polsce będzie Ukrainiec? Czy to jest w ogóle normalne? Naprawdę, no posłuchajcie tego, jak to w ogóle brzmi. Policjantem, po, policjant ukraiński będzie wprowadzał tutaj Polakom prawo, które on będzie uważał za stosowne. I to uważacie, że jest normalne, prawda? Ja jest naprawdę pytam się tych ludzi, którzy nadal to popierają. Czy uważacie, że to jest normalne? Czy uważacie, że jak dojdzie do jakichś rozruchów, których może dojść, ponieważ ja cały czas przypominam, że czwarta fala i kolejne części tej, tego, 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 tego show, które trwa od dwóch lat, powróci. I wtedy już nie będziemy mieć kontaktu, powiedzmy, z polską policją, e, tylko właśnie z ukraińską. Będzie się wam to podobało? No ciekawe, co na to powiedzą ci, e, czy się może jakaś brutalność zwiększy, albo coś innego się zwiększy wtedy. E, no sorry, ale, ale no ja, ja naprawdę, ja nie chcę tego komentować, bo ja, ja musiałbym tylko i wyłącznie wulgaryzmami rzucać, ponieważ sami, bo to nie są winni oni, my do tego doprowadzamy jako obywatele. Pozwalamy na to, żeby oni sobie w ten sposób tutaj e, dyktowali i narzucali nam te swoje chore, urojone w głowach e, pomysły i, i jeszcze je wdrażają w życie. To my na to pozwalamy, to my akceptujemy to. Ja jestem ciekawy, ilu tego drugiego, słuchajcie, za niedługo będzie drugiego maja. drugiego maja jest Dzień Flagi. Ja jestem ciekawy, jakie te flagi będziecie wywieszać w tych oknach, ci wszyscy, którzy obecnie mają żółto-niebieskie. Ściągniecie je na ten dzień i powiesi-, powiesicie właściwe, czyli biało-czerwone, czy będą dyndać jedne i drugie? A może tylko i wyłącznie żółto-niebieskie będą dyndały, bo to już nie jest Polska, tylko Ukraina tutaj jest tak naprawdę. Bo okazuje się, że nie wiem, czy wiesz, chyba w Przemyśle, albo Zamościu, nie pamiętam, w którym to było mieście, człowiek ściągnął, słuchaj, flagi z jakichś tam urzędów ukraińskie i dał w to miejsce polską flagę.
Wiesz co, Bogdan?
I słuchajcie, ten człowiek dostał areszt, czterdzieści osiem godzin spędził w areszcie za to, że ściągnął flagę ukraińską i włożył w to miejsce flagę polską. No. Czy to jest normalne? Polak zostanie karany w polskim państwie za to, że ściąga państwo, flagę obcego państwa i zakłada flagę naszego państwa, zostaje ukarany czterdziestoma ośmioma godzinami aresztu.
Tak, tak.
Ale to nikomu nie przeszkadza, prawda? To nie przeszkadza Polakom.
Nie, nie przeszkadza, nie będzie przeszkadzało, dlatego że oni idą po prostu w kierunku tego systemu tchórzostwa i serwilizmu tylko i wyłącznie. Więc dlatego mamy to, co mamy. Bogdan, nie zrobisz niestety z tymi umysłami nic, dopóki autentycznie na dzisiejszy dzień ja widzę tylko jedną opcję, że faktycznie Putin wejdzie i tu zrobi porządek.
Zrobi porządek z tym nierządem i zrobi porządek również z tymi idiotami. I, i, i słuchaj, ci, którzy dzisiaj wchodzą na Ukra- na, do Polski, to nie są te osoby, które uciekają przed tymi wojskami od Żeleńskiego do Rosji. I tu jest ten problem. To są ludzie specjalnie wyszkoleni. To są ludzie, którzy mają pieniądze, to są ludzie, którzy już wiedzą, co mają robić. I jeszcze jest jedna rzecz. W stu procentach swojej większości o mentalności banderowskiej. Więc to nie jest przekąsem powiedziane, że będziecie spać z otwartymi oczami. To nie jest przekąsem powiedziane. Ile informacji ja mam na ich bezczelność, to co się dzieje dzisiaj w Polsce. We Wrocławiu to jest coś nieprawdopodobnego. To się dzieje dzisiaj. To, to w wielu y, dużych miastach to człowiek nic nie słyszy, tylko ukraiński język. To jest coś nieprawdopodobnego. No. Żadna emigracja masowa nie ma prawa bytu. Przypominam Feliksa Konecznego, ścieranie się cywilizacji. Dlaczego? Bo każda emigracja wypiera tożsamość narodową danego kraju. Bo takie ma zadanie po prostu.
A ja ci powiem ciekawą rzecz, bo nie, ale, ale słuchaj, jedźmy dalej, bo ja, ja cały czas może, może teraz do emerytów coś powiem ciekawego, ponieważ emeryci też nie wiem, czy zauważyli, co się dzieje, czy nie, ale informacja, słuchajcie, z Gazety Wyborczej, e, pomijając to, że to jest gadzinówka i tak dalej, e, niemniej jednak e, czasami coś uda im się napisać e, normalnego.
Ona się...
I słuchajcie, sprzed dwóch dni jest artykuł, rząd wycofuje się z drugiej e, waloryzacji emerytur, a wiecie dlaczego napisał? E, bo co? Bo nie ma pieniędzy, stwierdził, słuchajcie. Rząd nie ma pieniędzy na drugą e, waloryzację emerytur. Za to ma pieniądze na to, żeby tutaj finansować e, turystów z zagranicy, jakby ich na to nie zwać. Mamy kolejną, słuchajcie, informację. Senat we wtorek podjął uchwałę w sprawie wniesienia do Sejmu projektu ustawy o zmianach podatkowych w związku z wojną na Ukrainie. Zakłada między innymi zwolnienie z P I T obywateli Ukrainy, którzy zamieszkali w Polsce po ataku Rosji na Ukrainie. Czyli to jest jeszcze mało, że dajemy im za darmo. Mogą teraz sobie prowadzić działalności i nie płacić w ogóle u nas podatków. No bo po co? My mamy Polaków, frajerów, prawda? Polacy będą zapieprzać, płacić podatki, będziemy wszystko im finansować, a oni będą zarabiać i nawet nie muszą P I T-u płacić tak naprawdę w naszym kraju. Czy to jest normalne?
Tak.
Prawda? Uważacie, że to jest wszystko okej? Nadal tutaj nikt nie widzi, nikt nie widzi tak naprawdę.
Normalne. Bogdan, normalne.
No.
Przepraszam ci przerwę, normalne. Wiesz dlaczego? Bo to jest jeden z elementów skłócenia Polaków. I, i, i ten śrubokręcik później już ma niewiele roboty. No słuchaj, jeżeli są takie dysproporcje, gdzie Polak we własnym państwie nie dość, że jest okradany przez ten system rządowy, antyrządowy, a tu wprowadza ci, proszę ciebie, przybyszy o jas zdeklarowanej całkowicie kwestii banderowskiej i jeszcze im daje trzy razy więcej niż własnemu, znaczy własnemu, przepraszam, niż człowiekowi w Polsce, no to, no to ty chcesz, żeby nie doszło do konfliktu, tylko jest pytanie jedno. Przypominasz sobie wcześniej, jeszcze przed wojną, czy zaraz po wojnie, my w swojej większości, o Polakach mówię, to byśmy tych przybyszy na taczkach wywieźli w ciągu jednego dnia. I to nawet nie trzeba by było. Oni by sami odeszli ze strachu. No to nie do pomyślenia jest. Dzisiaj się zrobi odwrotnie. Kogo my dzisiaj mamy? Gdzie są ci mężczyźni? To co, kobiety mają w spódnicach ich wyrzucać? Na co wy liczycie? No, no, zwróć uwagę na kibiców. To jest taka pewna forma, rozumiesz, ludzi, gdzie się wydawało, że niby mogą coś pomóc w sytuacjach przykładowo drastycznych, tak? A nieraz się tak na nich mówiło głowotułowia, to wiesz, no, ale potrafi przywalić i, i się go będą bali i pójdzie tą normalną polską narracją. Dzisiaj ty widzisz, co się dzieje na stadionach? Widzisz tego, tego, tego eunucha intelektualnego, tego serwinistę Lewandowskiego? Jako jeden z nielicznych on opaskę zakłada żółto-niebieską i to jest, przepraszam, to jest reprezentant Polski. On, jak ja bym był trenerem, to by został wykopany od razu z kadry Polski. Od razu za takie zachowanie. A tu reklama. Weź tego Cezarego Pazurę, wielkie, wie, aktorzyna. Coś, pośmiewisko, trzysta pięćdziesiąt baniek, trzysta pięćdziesiąt tysięcy, przepraszam, przytulił za reklamowanie, wiesz czego, szczypawek. Oficjalnie, on się z tym nawet nie kryje. Weź tą, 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 tą porąbaną Jandę. Ona teraz mówi, że ona już jest po trzeciej, ale nie wie, co się stało. Odporność jej spadła.
Ale ja ci, Wojtku, przeczytam jedną rzecz, bo nie wiem, nie wiem, to jest, czy to jest tweet, czy to jest z Facebooka Mateusza Morawieckiego.
<laughs>
Nie wiem, czy to słyszałeś, ja to na swoim profilu publicznym udostępniłem, także wam coś ciekawego przeczytam, żebyście mieli jasność, To było chyba z wczoraj, tak, dwadzieścia trzy godziny temu. I to jest Mateusz Morawiecki, słuchajcie, pisze, czyli nasz Pinokio premier. Razem z premierem Belgii Aleksandrem de Croo odwiedziliśmy dziś w Serocku kobiety i dzieci, które uciekły z Ukrainy przed okrucieństwem wojny i bomba, bombami Putina. Oni chcą wrócić do swojej ojczyzny, aby budować ją silną i suwerenną, ale nie tego potrzebu- ale do tego potrzebują środków. Najwyższy czas, teraz słuchajcie uważnie, najwyższy czas na wypłacenie należnych nam pieniędzy z Unii Europejskiej, które pomogą spełnić ich marzenia. Cytuję jeszcze raz, żeby była jasność, mówi to premier Polski. Najwyższy czas na wypłacenie należnych nam pieniędzy z Unii Europejskiej, które pomogą spełnić ich marzenia. Dokładnie powiedział, po co my potrzebujemy pieniądze z Unii Europejskiej, żeby dać je tak naprawdę na spełnianie marzeń Ukraińców. No jasnej cholery. Czy to też nikomu nie przeszkadza?
Tak jest.
Co ja jeszcze mam powiedzieć, żeby tak naprawdę obudzić ludzi?
Wiesz co? Pokażę ci coś. Może będzie widać.
Czekaj, do kamerki. No, widać, ma, widać rysunek, nie widać tekstu w dymku nad rysunkiem, co mówi małpa.
Dobrze. Przeczytam. Przeczytam, co mówi małpa. O, sekundkę, bo mi się... <laughs> Wiesz, ja jestem techniczny bardzo, ale już ogarnąłem. Małpa mówi tak. No muszę zacytować, przepraszam. A mówi to do yy, Darwina. W dupę sobie wsadź tą swoją teorię, Darwin. Nie chcę być spokrewniony z tymi wszystkimi idiotami. I małpa wskazuje właśnie na ludzi. Czy to nie jest na czasie? Abstrahując od teorii Darwina. No taka jest prawda, niestety. Ludzie to bydło. Wystarczy im założyć odpowiedni łańcuszek na szyję i zaprowadzi się ich tam, gdzie chce. I to jest święta prawda, powiedział to Zbir, jeden z największych, ale tu się nie mylił. Jeżeli nie wyrzuci się z głowy narratora, nic nie zrobimy. Więc przykre jest to, że w tak krótkim czasie naród polski stracił panowanie nad własnym mózgiem. Bo wiesz, mi się wydawało, że coś takiego to może nastąpić poprzez ciężką pracę tego systemu, być może za pięćdziesiąt lat, jak wymrze przynajmniej jakaś, jakieś osoby, które wiedzą, jak należy żyć, mogą zrobić przekaz. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że nie. Ja znam wiele osób, który, tak jak i ty notabene, którym się pokłóciłem właśnie o te tematy. I ja tłumaczę cały czas, jakie to jest zagrożenie dla nas tak myśleć.
Nie dochodzi w ogóle. Kompletnie. Można mówić?
Podobno, ja nie wiem, tutaj, tutaj będę miał najprawdopodobniej program w przyszłym tygodniu z Michałem ze Stanów Zjednoczonych, który jest tam szefem pewnych organizacji polonijnych i on mówi, ja nie wiem, czy ja to chyba tego, chyba mi to umknęło, ale to możesz wiedzieć. Podobno Michnik w osiemdziesiątym dziewiątym roku powiedział, że wykończymy Polaków Ukraińcami. No słuchaj, no to bardzo prorocze, jeżeli to powiedział, to były bardzo prorocze słowa, słuchaj, które były powiedziane trzydzieści trzy lata temu.
Tak, tak. Zgadza się. Słuchaj, no. <laughs>